Witam Was w kolejnym odcinku i tym razem niespodzianka, zabieram Was poza Berlin. Może nie jakoś bardzo daleko poza Berlin, bo od Poczdamu to jest około 20 km. A co to jest za miejscówka? Co tam będzie ciekawego? Dowiecie się za momencik. Zapraszam. Przysiadłam sobie tutaj tak na fotelu, <clears throat> bo chciałam spakować kilka rzeczy. Dzisiaj jadę nie sama, tylko z moim wnusiem. W dwójkę wybieramy się. Bałam się trochę, czy wyjdzie coś z tej wycieczki, ponieważ pogoda taka jest nie do końca wiadoma. Niebo zachmurzone, niby zapowiadają, ma być pogodnie, potem spojrzałam, a nie, jednak nie, jednak ma padać. Nie wiem, nie wiem, ale ryzykuję. Jak już się nastawiliśmy, to jedziemy. Więc tak, oczywiście trzeba trochę zabrać zapasu, więc tu zaraz przeleję z dużej butelki do małej wody trochę. Dziecko oczywiście, wiadomo, trzeba więcej rzeczy zabrać, bo ja to tam bym nic sobie nie brała. Na miejscu mogę wszystko kupić, ale mam czereśnie, mam marchewkę. On uwielbia marchewki w każdej postaci. Także do pojemniczka jabłko, mały nożyk i co tu jeszcze? No i jeszcze takie, wiecie, na wszelki wypadek żelki. I mamy lizaka, no muszę być przygotowana na wszelkie okoliczności, i pingwinka. Mam nadzieję, że to wystarczy, że będziemy dobrze się bawić, no i przede wszystkim, że nie będzie padać. No, podróż nasza trochę potrwa. Myślę, że nawet z 2 godziny może to trwać, tak, niestety, bo kilka przesiadek po drodze. Ale zaraz Wam powiem po kolei, jak ja jadę od mojej dzielnicy. No, od mojej dzielnicy to może już tak nie będę Wam dokładnie tłumaczyła. W każdym bądź razie najważniejsze, żeby jak na przykład taki punkt wyjściowy będzie Rathaus Steglitz, to stamtąd mam eskę do Wannsee i przesiadam się na drugą eskę do Poczdamu już i stamtąd autobusem. Nie pamiętam w tej chwili numeru tego autobusu, powiem Wam, jak już będę na miejscu. X-em dojeżdża się bezpośrednio do Beelitz. Właśnie, właśnie do Beelitz. To jest miejsce, do którego wybieramy się dzisiaj. A co tam ciekawego? No, myślę, że będzie sporo fajnych rzeczy.
Cieszę się już na tą wycieczkę. Bardzo, bardzo. Wiecie, że wcale nie łatwo tutaj było trafić? Znaczy trafić to może nie było kłopotu, ale ta droga tutaj jest długa, no i taka dość męcząca. No z dzieckiem to ja mam męczącą tą drogę, prawda? Do Poczdamu dojechać, no to żaden problem, to jest proste, ale później ten X, ile ja się naszukałam tego X-a, ludzi, po prostu masakra. Kiedy tego X-a w końcu znalazłam, to i tak na szczęście nie szkodzi, że tak długo mi to zeszło, ponieważ on jedzie raz na godzinę. No i mi się trafiło tak, że za 10 minut miał właśnie przyjechać. Myślałam, że się skończyła bateria. To byłoby dobrze. <laughs> Całkiem nieźle. Nie miałabym czy kręcić. No i słuchajcie, potem tam jeszcze trzeba się przesiąść następny autobus. Na szczęście to już długo nie musiałam czekać. I jestem. Ja może teraz się odwrócę, słuchajcie, żeby tam było widać z tyłu za mną napis. I tam są takie atrakcje jak chodzenie po takim tarasie, takim moście, wśród drzew, wśród gałęzi drzew. Zobaczymy, powinno być ciekawie. I park, w którym się chodzi na bosaka. Oczywiście niespodzianka taka, że bilet kosztuje już nie 13,50, ale 16, słuchajcie, więc no zawsze trzeba być przygotowanym, że te ceny nie będą niższe, tylko zawsze wyższe przeważnie, albo takie same jak było na stronie. Ale wiecie jak to jest, zmieniają się z dnia na dzień. Oczywiście gastronomia taka jak przekąski, kawka i tak dalej musi być. No i dobrze, ale popatrzmy na te budynki. Na razie obejrzymy je sobie tutaj z tej perspektywy, a później będzie jeszcze ciekawiej. Do 95 roku ten szpital cały czas działał, co prawda <laughs> już nie był taki nowoczesny, tam rozkradziono co można było, ale tutaj przebywali żołnierze, również w czasie wojny. Był tutaj szpital właśnie dla żołnierzy. I tak zostało, jak właśnie wspomniałam, do 95 roku. Od tej pory te budynki tak stoją, zaniedbane były, no a teraz coś tu zaczęło się dziać i teren rozkwita turystycznie. No i słuchajcie, dochodzimy do tego najciekawszego punktu zwiedzania, nie punktu tych punktów, <laughs> no bo to jest ścieżka edukacyjna taka, widzicie, wśród gałęzi drzew. I po to tu właśnie przyjechaliśmy.
Za moment będę tam wskrabywała się. Nie, źle mówię. Będę wjeżdżała windą, bo jestem z wózkiem, więc również osoby, rodziny z dziećmi małymi, z wózkami, na wózkach inwalidzkich absolutnie nie muszą się niczego martwić. Bez problemu dostaną się na górę. Wszędzie są leżaczki. Zobaczcie, tu też jakaś atrakcja, jakieś zajęcie można sobie znaleźć jeszcze dodatkowo. No tu są drzwi do windy, gdzie będę się zaraz kierowała, toalety. No i oczywiście miejsce gastronomiczne. No i niestety, kochani, przerwa, chwila przerwy, dobrze, że tutaj stoimy pod daszkiem, bo zaczęło lać. Po prostu zaczęło lać. Na razie spaceru nie będzie, mam nadzieję, że nie zamkną to, bo czytałam, że jak jest niebezpiecznie ślisko, to zamykają tą drogę spacerową. Mi się udało na razie tylko być na wieży, zobaczyć widok z góry. No dobra i to, no ale jednak 16 euro <laughs> zapłaciłam, to chciałabym coś jeszcze zobaczyć. Dobra, no czekam. Mam nadzieję, że tylko przejściowa ulewa. O, dziecko śpi. Całe szczęście. Słuchajcie, nie ma co się wygłupiać, trzeba kurtkę zakładać, <laughs> bo się zimno zrobiło. No tak. No niestety, takie są uroki naszego klimatu, że to lato to nigdy nie jest takim, nie musi być takim, wiecie, prawdziwym latem. A przynajmniej nie tak długo, jakbyśmy chcieli. No słuchajcie, ruszam, trudno. Dziecko jest tak opatulone. Ja trochę zmoknę, to się nic mi nie stanie. Taki deszczyk, teraz to już ta ulewa na większa przeszła, więc idziemy zobaczyć, popatrzeć z góry, popodziwiać. Słuchajcie, No, staram się prowadzić jakoś ten wózek w miarę, ale dobra, co chciałam powiedzieć? Chciałam to powiedzieć, że nie muszę tutaj na trzecie piętro potem wchodzić, słuchajcie, bo tutaj ta cała ścieżka, to ona idzie tak dookoła, lekko potem w górkę jest, tak leciutko i zakończamy właśnie na trzecim piętrze. Po prostu to jest taki rundgang cały, czyli dookoła, dookoła się przechodzi i no i to tyle. Ale jest niesamowicie ciekawie. <laughs> Bardzo, bardzo jest to. Nawet to, że ten deszcz pada, to mi jakoś nie przeszkadza za bardzo. Zobaczcie, jaka tu jest fajna atrakcja. Ale ja się znając siebie, to się nie odważę. Są takie materace i można sobie tutaj pochodzić. A tutaj taka siatka. Widać tam te drzewa wszystkim. Się nazywa Riesenhängematte, czyli taka duża mata, ten hamak taki po prostu. No nie wiem. O, zaczęła się pogoda znowu ładna robić. Trzeba się znowu rozbierać z tej kurtki, bo za gorąco. No, słodziak się obudził. Jest zachwycony tym, co tu widać. No, jak wysoko jesteśmy. Ale jesteśmy wysoko.
To jest tam.
Tu można go puścić, bo raczej są zabezpieczone tutaj te kładki. I chyba nic się nie może stać.
Jest baba.
Co to jest?
To jest.
Co to jest?
To jest
<laughs>
prosto.
Żeby prosto iść. Dobrze. No to my idziemy prosto. To my idziemy prosto, tak? Trzymamy się tego, co tam jest napisane. Ale chodź nie tak daleko. Bardzo ciekawe miejsce, czyli las na dachu. No, dachu to tu raczej nie ma za dużo. Wszystko się tu już zniszczyło. Ale i tak wygląda bardzo ciekawie. Nie chcę wychylać się za bardzo z aparatem, bo boję się, że mi tam zleci jeszcze. Świetne, świetne. Tutaj są od czasu do czasu takie tablice wyjaśniające, co było w tym budynku. Gdzie Frauen Pavillon, czyli jakaś stacja dla kobiet, pewnie z problemami kobiecymi.
No, a to teraz tak wygląda. <laughs> No, ciekawie się tu idzie, bardzo ciekawie. Świetne miejsce, świetne miejsce. Także polecam Wam naprawdę z całego serca, szczególnie, że dojazd jest możliwy, nawet jeśli się nie ma samochodu. Przepraszam, ale tutaj mi koleżka trochę utrudnia, ale dajemy radę, jakoś dajemy radę. Teraz zadowolony, bo sobie może biegać. Aha. Ale teraz muszę na niego tu patrzeć, więc to nie jest też takie do końca dla mnie teraz łatwe. O, zobaczcie, teraz tu widać tę wysokość tej platformy. A to nie jest wszystko, bo ta przecież wieża jest jeszcze, jeszcze wyższa. Dobra, obchodzimy dookoła i szukamy jakiegoś placu zabaw. Jak widzicie za mną, niektóre budynki są naprawiane, więc chyba jeszcze jakieś pomysły mają tutaj, żeby coś jeszcze fajnego zorganizować. Oczywiście tu można jeszcze po chodzeniu wśród tych drzew przejść się tu na dole i pozwiedzać sobie z dołu te wszystkie budowle, te ruiny i tak dalej, więc wycieczka bardzo fajna. Bardzo się cieszę, że tu przyjechałam. Trochę kosztowało, trochę wysiłku kosztowało, trochę czasu kosztowało, żeby tu dojechać, ale opłacało się, tak, zdecydowanie opłacało się. Z tego zdjęcia dowiadujemy się, że tutaj była kuchnia. Tutaj przygotowywano jedzonko dla pacjentów i tak wyglądał ten budynek w swoim najlepszym okresie. A tak wygląda w tej chwili, ale może niedługo będzie wyglądał tak samo jak na zdjęciu. Nie znaleźliśmy żadnego <laughs> placu zabaw, ale idziemy dalej, bo tu jest jeszcze jedna atrakcja. Zobaczymy tylko, ile kosztuje. Ona jest blisko od tego... O, jak mi się niewygodnie idzie z jedną ręką, poczekajcie, muszę stanąć. Już zaraz. Więc od tej atrakcji przy tym szpitalu, przepraszam, zadyszałam się, jest około 850 metrów. Pomyślałam sobie, pójdziemy, sprawdzimy. To się nazywa Barfuß Park, czyli park, gdzie się chodzi na bosaka. Ciekawa jestem, no i ciekawa też jestem ceny, ale mówię, no już drugi raz chyba tutaj nie będziemy specjalnie przyjeżdżać, więc jest dopiero godzina 15, więc warto jeszcze to wykorzystać. Lecimy. No i tu się zrobił taki mały problemik, <laughs> żeśmy weszli, ale na samym początku jest plac zabaw. No i nie wiem, jak tego z mojego młodego odciągnę od tego, żeby poszedł dalej. To ja. No i koszt jest tej przyjemności tutaj chodzenia na bosaka 9 euro za osobę dorosłą, dzieci od lat 4-7. Także my na razie jeszcze za darmochę, jeśli chodzi o Ceriana.
Idziemy tutaj zobaczyć. No jest mały problemik, bo tu ryk był. <laughs> Ryk był straszny, bo nie chciał z tego, tak ja podejrzewałam, z tego placu zejść. A tam takie były atrakcje niestety dla większych dzieci. Więc trochę musiałam na siłę niestety go przekonać, żeby poszedł dalej. Jeszcze trochę tam popakuję, ale już coś ciekawego jest do zobaczenia, więc może uda mi się go trochę tutaj zabawić. Taki ogródek z różnymi, nie wiem, ziołami. Tak, a tu za mną z tyłu są takie skrzynki i można tam albo zajrzeć, czyli oko przyłożyć, albo włożyć rękę. Zaraz zobaczymy. No więc sytuacja wygląda następująco. Jest tu kilka ścieżek. Nie chodzi o to, że one są, jakaś jest bardziej wymagająca, druga nie, tylko chodzi o długość. Czerwona zdaje się, że jest najkrótsza. Ja nie wzięłam planu niestety z kasy i teraz nie wiem. Czerwonej nigdzie nie widzę. Tu przede mną jest niebieska, tam z tyłu była żółta. Tu też można gdzieś iść. Tylko powiem tak, tym wózkiem ciężko mi się jedzie. On też nie jest zachwycony, żeby iść na nogach, bo już się tutaj rozpłakał, że go z tego placu zabaw zabrałam, więc nie jest dobrze, nie jest dobrze i zastanawiam się, czy po prostu nie przejdziemy kawałek i wrócimy się, bo jest jak jest. No tu jest takie błotko, można sobie wejść, fajnie, opaprać sobie nogi. O, ale on ma takie spodnie długie, więc chyba tak nie za bardzo. No jak ty w spodniach tych pójdziesz? O mamma mia! <laughs> Słuchajcie, to jest takie głębokie błoto. O Jezu. No ty nie wchodź, ja przejdę. <laughs> Tylko ja przejdę, ty nie przejdziesz. Chodź tutaj do mnie. Patrzcie. I teraz. O.
Ich dachte, du kommst nicht mit.
<laughs>
Nee, geht ja nicht, die will anders machen.
Nein, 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 du nicht. Nein. Na, komm, komm zu mir. Komm zu mir.
Hey, warte,
Nee,
gehe ich hier rein?
Oh, no komm, mein Schatz, komm. Ups. A. Nie o to chodzi, żebym się bała tam ze spodni pomoczyć. O to chodzi tylko i to wyłącznie.
Dobra, i teraz po kamorkach. No i taka atrakcja. <laughs> Ciekawa. No i wiecie, atrakcji tego typu tam pewnie jest jeszcze więcej. No tylko ten mi cały czas młody woła Spielplatz i Spielplatz i co ja mam zrobić? No, co ja mam zrobić? Także chyba ograniczymy się do tego krótkiego odcinka drogi i idziemy z powrotem na ten plac zabaw. <laughs> Bo jakie ja mam wyjście? No jakie mam wyjście? No kochani, właśnie dziecko mówi, idziemy do domu. Kończymy to na dzisiaj zabawę. Ten park jest świetny, myślę, tak. Ja go nie zdążyłam <laughs> dobrze zobaczyć, bo najwięcej czasu spędziliśmy na placu zabaw. No ale cóż, jednak w większości myślę, że dzieci większe będą się tutaj, troszkę większe niż trzylatek, będą się tutaj świetnie, świetnie bawić. Do zobaczenia.